Czy zrzeczenie się przez spadkobiercę ustawowego prawa do zachowku jest możliwe? Czy ma ono w ogóle jakiś sens? Tak. Zrzeczenie się przez spadkobiercę ustawowego prawa do zachowku jest możliwe i w niektórych sytuacjach szczególnych ma głęboki sens. Artykuł 1048 paragraf 2 Kodeksu Cywilnego stanowi, że spadkobierca ustawowy może zawrzeć z przyszłym spadkodawcą umowę, w której zrzeknie się prawa do zachowku. Zrzeczenie się prawa do zachowku obejmuje również zstępnych zrzekającego się, co oznacza, że prawo do zachowku stracą jego dzieci, wnuki, prawnuki itd., chyba że umówiono się inaczej. Umowa taka wymaga formy aktu notarialnego pod rygorem nieważności. Zrzeczenie się prawa do zachowku wykorzystywane jest najczęściej w celu wyeliminowania przyszłych potencjalnych sporów sądowych pomiędzy spadkobiercami. Przykład. Jesteś w podeszłym wieku, masz kilkoro dzieci i kilka nieruchomości. Postanowiłeś podzielić swój majątek nieruchomy pomiędzy swoje dzieci jeszcze za twojego życia, to znaczy podarować konkretne nieruchomości poszczególnym dzieciom. Chciałbyś jednak zapobiec ewentualnym sporom pomiędzy twoimi dziećmi już po twojej śmierci, wynikającymi z faktu, że wartości poszczególnych nieruchomości nie są idealnie równe. Innymi słowy, nie chciałbyś, aby twoje dzieci po twojej śmierci spotkały się w sądzie. Możesz zatem umówić się ze swoimi dziećmi, że darujesz im poszczególne nieruchomości, a one zrzekną się prawa do zachowku. Po twojej śmierci nieruchomości będą już podzielone, a twój pozostały majątek, obejmujący m.in. pieniądze i inne rzeczy ruchome, dzieci odziedziczą w częściach równych. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.